Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Matis i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj chciałem was poinformować o takich czterech nowych rzeczach. Eee, ogólnie już przejdźmy do tych rzeczy, żeby to nie, to nie zajmowało aż tak dużo czasu, bo jeszcze muszę dzisiaj dwa filmy nagrać, bo dzisiaj, dzisiaj jeszcze muszę nagrać drugi, bo chcę dwa i jeszcze na jutro sobie nagram, bo dzisiaj mam, bo jutro nie wiem, czy zdążę właśnie nagrać, a lepiej, żebym dzisiaj już nagrał, a jutro sobie wrzucę, więc no. <clears throat> Pie- Cztery rzeczy chcę was poinformować, więc przejdźmy do rzeczy. Pierwsza rzecz. Eee, jeśli, to będzie ciekawe bardzo, e, ten punkt, jeśli wbijecie, właśnie, ale tylko się właśnie zastanawiam jeszcze, czy sto czy tysiąc, jeżeli wbijecie, dobra, niech będzie sto, bo bez przesady już będę. Jeśli wbijecie sto subskrypcji, termin dowolny, może być nawet za dwa lata, nie? Mi to obojętne. Mm, ja się dopiero rozwijam, więc wszystko będzie w danym czasie się rozwijać. Więc yy, yy, przejdźmy do rzeczy. Jeżeli wbijecie sto subskrypcji, to stworzę swój drugi kanał na YouTubie. I tam też będę nagrywał. Więc jeśli chcecie drugi kanał, a na przykład na tym drugim będę nagrywał Heavy Traffic, a na tym Minecraft, albo na tym na przykład jakieś gry online, a na drugim będę Minecrafta nagrał, na przykład Mateo Minecraft, nie, się nazwę, więc jakby co, no to już zależy od was, czy wbicie sto subskrypcji, a potem ustalimy, co chcecie, żeby na nim występowało i nagrywa, żebym nagrywał co, coś. Druga rzecz to, że zmieniłem się trochę reguły mi się, bo postanowiłem jednak zmienić te głosowanie, że tam było, że jak będzie Last Christmas to dziesięć subskrypcji, ale zmieniłem. Jeśli będzie Last, Chris, Last Christmas chcecie, to pięć subskrypcji, jeżeli chcecie yy, Jingle Bells, to pięć subskrypcji, jeżeli Merry Christmas, to pięć łapek w górę. I na razie yy, przed odcinkiem szybko zajrzałem wyniki i właśnie to będzie trzeci punkt, yy, to, to będzie to, że yy, wyniki jeszcze nie będą do tej pory, yy, ponieważ zauważyłem, że są cztery łapki w górę i cztery subskrypcje mam, więc oj, co jest? Minka mi się zmieniła. O, dobra. Yy, przepraszam. Yy, więc yy, yy, jutro może się zmienić coś, zobaczymy. Może ktoś zostawi pod łapkę. To jest jak coś, to pod odcinkiem przepraszam, więc możecie zostawić subskrypcję lub łapkę w górę, nie? Zobaczymy, co szybciej wpadnie. Ja to wieczorem sobie jutro zobaczę i jak zobaczę, że będzie pięć łapek w górę, a nie cztery subskrypcje, no to odpada Last Christmas i Jingle Bells, zostaje Merry Christmas. Jeżeli będzie, nie będą pięć subskrypcji, a nie będzie pięć łapek w górę, no to potem odejmujemy Merry Christmas i zostaje Jingle Bells Last Christmas i tam potem wymyślę może z wyświetleniami albo coś takiego, nie? Więc no, czwarta rzecz też jest epicka. Ogólnie yy, chciałem was poinformować od tej pory, Będzie daily, czyli codziennie przynajmniej wyjdzie jeden film. Najwięcej w jednym dniu nagrałem trzy filmy, więc... Więc, ale, więc codziennie będzie jakiś film, więc możecie wpadać wieczorem, bo najpóźniej wieczorem będę nagrywał, myślę, że do dziewiętnastej, więc e, wpadajcie codziennie, e, więc już wiecie, dlaczego dzisiaj chcę nagrać na sobotę, nie? Jakby, jakbym nie zdążył, nie? Bo przecież na początku było po co, ale nie muszę przecież jutro nagrać, nie? A ja, a ja dzisiaj robię daily, daily, więc muszę, nie? No właśnie, więc od dzisiaj robię daily, więc możecie poświęcić, yy, za, więc jak jeśli yy, wam się spodoba te daily, jeżeli chcecie, żebym stworzył ten drugi kanał, zasubskrybujcie kanał, właśnie zachęcam do sus- zasubskrybowania kanału, zostawcie łapkę w górę, yy, yy, dajcie sobie dzwoneczek, jeżeli ten dostępny, bo ostatnio widziałem na telefonie, wbiłem się na swój kanał właśnie, a S M S-a w ogóle dostałem, ale dobra, nieważne, będę mówił dalej, yy, że, yy, że tam był jakiś dzwonek normalnie jakby włączony, ale ja na telefonie też tak miałem, a na komputerze na innym kanale jakiś inny youtuber, na telefonie też tak miałem, a na komputerze mam jakby ten yy, dostępny dzwoneczek, więc nie wiem, ale możliwe, że ja coś sobie ustawiłem złego, nie wiem, co mnie to już obchodzi. Zasubskrybowałem się na telefonie, <laughs> więc, więc nieważne już. Więc yy, życzę wam też miłego dnia, miłych świąt, yy, więc i miłych prezentów, więc i radości odpoczynku, więc ja się już żegnam z wami, no i pa pa!